No. Jesteśmy znowu w parku. A ja co? Zuzia trzeźwa jak świnia, ogarnięta.
Co?
Mówię trzeźwa.
Nie. A co?
No, przebrana ładnie była w ciuchach.
Te ubranka mam.
No. Mój górnik poszedł popracować.
No.
<laughs> Ciekawe jak długo.
No mówię ci, do pierwszej wypłaty.
A, chyba <laughs> do pierwszej wypłaty dość.
<laughs>
Aj, kurwa. Ja bym to okno mu zrobił, żeby on chciał. Bo ja wiertarkę mam na akumulatorek.
No nic. W domu to nic nie robi.
No toż zauważyłem. On tylko leży. Nie?
Albo z samego rana leci <laughs> załatwić na piwo.
Co? A, na piwo?
Co?
A. Ale to ja nie rozumiem ty. Bo miałem wtedy tegoś, no do Bogdana, już wiem gdzie on tam koczuje. Ale to daleko trochę, kurwa, iść. Nie?
Do Bogdana? No to tam masz za stacja.
No. No wiem.
Za CPN-em.
Bo mi właśnie gadali. A to jest duże jakieś pomieszczenie? Co?
To jest dom cały. Ale ile on tam zajmuje, to nie wiem, bo w środku nie było nigdy.
Cały dom? A duży dom jakiś?
No duży, tylko nie wiem, bo ja tam tylko podeszłam raz, nie, dwa razy podeszłam, to siedzieli na dworzu. To chwilę posiedziałam z nimi i poszłam.
No.
W środku nie byłam. Ale tam szyby powybijane, tam wiesz, myślisz, że tylko oni tam urzędują.
A to przyłażu jeszcze?
No, tak jak tutaj. Przyłazili, te siłowy, nie?
<laughs>
I piwkują i wiesz, tego wie, co oni tam robią.
No ale tu się chce się on tym kurwa łazić aż tak daleko.
A co on ma robić?
A ta kryczka jest, czy nie ma?
Nie wiem, nie wiem.
Patrz, tu i Bogdana nie widać.
Nie, bo go to dawno nie widziałam. A wiesz, ja mam dobry widok z okna, nie? <laughs> Na chodnik, to widać się było.
A no, tu u ciebie to widać, co się rusza.
No nie ma. Nie widziałam go już też kilka dni.
Tak mów trochę głośno, bo cię prawie nie słychać.
Mówię, że nie widziałam go parę dni. Tak samo ja Jacka, bo jeszcze nie pamiętam, co gdzie był.
A ten za tym to nadążyć, to Jezu. No dzisiaj te mieszkanie mieli, no zobaczymy.
A.
Już nie mogę go z dziada spotkać nigdzie.
Tak, nie wiem.
Co?
Mówię ci, nie wiem. To widziałam. Szła. Zupo tak.
<laughs>
I patrz, pod wpływem alkoholu i zaraz normalnie, bo dają.
Tak, i dali, no.
No.
A to co rusz tam, jak tam podejdziesz na Jacka czekam coś, to tam co rusz na chmolonie idą.
No.
Abyś poszedł na górę do mopsu, to by od razu byś miał...
Alkomat?
A.
Mnie to mogło tam kurwa sprawdzać i co minutę nawet.
Ja wiem. Krzysiek dostał decyzję.
No.
Poszedł raz. To miał promil 2, to nie dali mu. Poszedł drugi raz, to miał promil. I tak go wytrzymało, nie?
No.
Bo to miał kumulację. Dobrze, na trzeci dzień miał 0,6, to mu dali pieniądze.
<laughs>
Dmuchał, przepoczył.
Widzisz, ja tego lekarza rodzinnego kurwa dalej nie mam. I tu, i tu. Wszystkich oblatałem dookoła.
Nie wiem, mówić nie wiem. A do Narodowego Funduszu dzwoniłeś? Albo do Rzecznika Praw Pacjenta?
No mam numer, będę dzwonił dziś, ona przyjedzie ze szkoły. No kurwa, to jest... Oblatać tak. Ten kończy, tamten to do tego przychodzę, to do tego.
No.
Tam na dole byłem też tutaj, nie?
No tam są cztery te.
No, baby same.
Lekarki, tak.
No. I ja nie wiem, już jestem tam, czekam, ja wiem, 7 miesięcy chyba.
Uuu.
No.
To miejsce mają, co?
No, zapisała, mój numer telefonu wzięła, to jak coś to będę dzwoniła.
No.
I sam osobiście chodziłem chyba ze 3 razy już. Nie wiem, co oni kurwa planują.
Jak jaki jest dowcip, nie?
Co?
Nie możesz się dodzwonić do lekarza, rejestracja telefoniczna.
<laughs>
Nie odbierają. Facet poszedł, znaczy nie, to pan farmaceutyczny poszedł przy rejestracji i dzwoni. I mówi, patrzy pani, do pani dzwonię. I dlaczego pani nie odbiera telefonu?
No widzisz. <laughs> No tak. No bo siedzą, wiesz, czymś innym zajęta sobie. Kapkują.
<laughs> To powiedział, że to pani mnie ten, zarejestruje na wymianę opon, będzie szybciej.
Na wymianę opon. <laughs>
Nie, bo naprawdę to nie jest śmieszne, wiesz.
No widzisz, co robią.
Słuchaj, ja po zawale. Dali mi skierowanie do kardiologa dopiero za rok, tak?
O.
To dobrze tam rok.
A przez rok to Bóg wie, co może być.
No właśnie.
No nie, to tak jest, wiesz.
Tu mam, znajoma mi pomogła, to kazała, żeby na skierowanie było pilne, to po miesiącu mnie przyjęli, nie tu. A później już prywatnie się leczyłam, wiesz.
Tak, tak, tak. No tak samo jak u mnie było z tym kręgosłupem, nie? Tutaj zaszedłem. O Boże, pani, to za pół roku gdzieś dopiero. A ten wziął, wiesz, te wcześniej jeszcze zobaczył. Te wcześniej normalne miałem, nie?
No.
On mówi, jak mówię, pół roku? Ja mówię, że tam, nie wiem, do 7 miesięcy, czy do 8 nawet. To już by trzeba, że nawet i rok czasu trzeba będzie czekać. Ten rezonans, ten magnetyczny, nie?
No.
A my żeby inaczej. Wziął skierowanie wypisał i na górze napisał pilne.
Mhm. Pilne. No.
Niecałe 2 tygodnie już ja po rezonansie. Rezonans ten cały.
I co, gdzieś tam między czwartym a piątym kręgiem coś tam jest pierdolnięte, nie?
A może ten dysk ci wypadł, albo przepuklina masz to.
No coś mam.
To mówię ci, że ile tam u mnie znajomych, wiesz, z kręgosłupem miało kłopoty, to lekarze mówili, żeby w ostateczności, póki chodzi, to nie chodzi, nie?
No.
A tam niby...
No u mnie też mówię, że to mi najlepsze by było, żeby operację zrobić, bo coś tam jest, nie? A znowu drugiego byłem, panie, z tym to nie wiadomo jak to będzie.
Aha.
Albo się uda, a jaki to wózek.
No właśnie, o tym chciałam ci powiedzieć.
Idziemy tu zobaczymy. Ja mówię, to lepiej ja tego nie będę ruszył. I on tak, chodź tutaj. To dlatego. O, żeby się takie okna mieli, widzisz ty. Ja tu kiedyś pokazywałem już. Tylko to jest za małe.
Ale to z ramami jest? Bez ram, co?
No.
No właśnie.
Ja mam też, tylko że mam w piwnicy, nie? Takie o, kurze, wyższe gdzieś takie o.
No.
I rama jest, bo komuś nie pasowało, to te duże, wiesz, okno jeszcze odcięte, a z ramą razem mam. A to nie wiem, to nawet na działkę by się nie przydało.
Nie wiem, to chyba za niskie by było, co? Się wydaje.
Nie, to jest za małe i za szerokie jest.
No.
Jacek ostatnio ty, tu żeśmy stali, on to blachę zauważył. O, mówi, ile blachy, mówi na złom.
A to?
<laughs> No, ja mówię, ty kurwa, artysta. Wszystko na złom.
To niech potnie i sobie zawiezie. To zobaczymy, jak <clears throat> będzie złapią.
Nie, ja mówiłem mu, że będzie miał, jak chałupę dostanie, będzie miał na dach. Mówię, okno sobie tego wstawisz w dachu. Rano nie będziesz musiał patrzeć jaka pogoda, tylko spojrzeć w górę.
Tak, niech położy sobie, wiesz, kratkę, wiesz? To będzie miał, wiesz.
No, z tym Jackiem. No ciekawe, chciałbym się dowiedzieć, dostanie to chałupę, ale nie, jemu nie dadzą. Niech on zapomni. Jak on wiesz, lata wszędzie. Ja mówię, co z tego Jacek, ty dostać byś dostał, ale ty zaraz zaczniesz sprowadzać do chałupy wszystkich.
O, tutaj jak zapraszasz.
Ja mówię, ty tam co byłeś, mówię, to kto chciał to wchodził, kto chciał to wychodził. Mówi, i dlatego widzisz. Ja tam nawet już nie chodzę.
Co?
Mówię, tam nawet nie chodzę.
A ja tam nie podchodzę.
<clears throat> Nie ma czego tam łazić. On sobie niech tam robi co chce.
Jak mówi, że tam ktoś musiał być, to wiesz.
No na pewno. Patrzę go ty, ale gdzie ten brodaty jest, go nie widać?
Nie wiem, idzie sobie.
Ja go kurwa i przy Netto nie widzę, i przy Lidlu. Nie wiem, czy on w ogóle wróci z tego Olsztyna. No bo on wtedy, on, Jacuś i ten cygan pojechali.
<laughs>
Jak Jacuś opowiadał, że w Olsztynku ich konduktor wyrzucił, bo bez biletu.
No. Zlitowali z pociągu.
No, bo bez biletu jechali, nie?
<laughs>
No. O, tutaj zobaczcie.
Otwarte.
No oni sobie nie zamykają, nie?
Nie, tutaj tu już widziałem, wypchane jest na żywca. Ale pusto.
To pewnie sprzątali, co?
Chyba. No to torbę przeszperaj. Tu plastik sam. Nie wiem, wiesz, ja klucz mam od tych zamków. Wiecie, bo to jest te, tak jak te stare zamki, co w domach kiedyś były.
Ja mam, jak to ma ten, jak widziała, to już nie ma.
Nie, bo oni w piątki jeżdżą.
Oni codziennie jeżdżą, tylko tam mają to wiesz, jeden dzień to, drugi dzień tamto.
Ale nie, no to, no.
Tam chyba raz w miesiącu te wielko te gabarytowe, nie? Zbierają.
Wczoraj zabierali. Tam u nas po tych, o ja pierdolę, tego leżało. Ale co wiesz, ktoś rozbiera te lodówki bez agregatów, to oni zostawiają, nawet nie biorą.
No. Co to jest?
Kto to będzie zabierał? To, jak to do niczego niepotrzebne jest.
A może i z agregatem zostawiają, ale jest tylu chętnych na to, bo to wiesz, na złoto.
A agregaty biorą, wyrywają. Czy te do pompy, tam kiedyś ja widziałem, coś tam robił, że powietrze normalnie tam napierdalał, nie? Że chodzi, mówię, jak wy to robicie? On mówi, mamy patent na to.
No. Moja pralka też się zepsuła.
Pralka? No patrz, żeby zaraz górnik nie rozebrał.
No to już... Nie, ta nie jest zepsuta. To wiesz, z jakiego braku nie działa.
Aha.
Tylko tamto.
A ja co tak gadałem, z rozmawialiśmy, nie?
No.
Że wam tych okien nie stawiali, bo może zadłużenie macie.
Ale to już dawno były okna stawione. Jeszcze zadłużenia nie było.
No to, a to czemu nie zgłosicie tego?
Bo on nie może, bo nie chce mu przedłużyć tutaj letargu. Na razie go trzymają, nie wiem dlaczego. Tylko ma spłatę tylko trochę, nie?
A, spłacasz, no tak, on spłaci. Faktycznie, wybrali sobie, nie?
No teraz jest okres ochronny, to go nie wyrzucę, nie? To chyba od października się zaczyna.
Dobra, idziemy tu z tyłu, bo samochody, kurwa, jeżdżą.
Ja to...
A ja jego nie znajdziesz.
Co?
Co oni jak... On albo poszł, bo tam jakiegoś znajomego ma. Tam mi gadał, że jakiś tam wózek ma elektryczny. Tam po ojcu chyba, że chce go sprzedać. I do mnie latał, chyba 3 razy. Ja mówię, dajcie mi spokój, mówię.
A jaki kempingu?
Wózek elektryczny jakiś tam.
Ale że mówi, że ma znajomego.
No ale nie wiem, gdzie ten znajomy jego jest. Nie.
On ma tylu znajomych, że o.
No zanim to nie nadążysz, ci powiem.
Nie dobra.
Idziemy tutaj, zobaczymy. Albo tu też tył na tych, co wiesz? Ale tego nie widać. Ty.
Kogo?
No jak on? Kurwa ten, a Michał.
A nie widziałam go.
No ja też go nie widzę.
Nie, ty rano go widziałeś, nie?
Dzisiaj nie.
Nie chciałam mówić, że rano go widziałeś.
Dzisiaj rano nie. Wczoraj.
A, wczoraj.
Wczoraj tak, a dzisiaj nie.
Ja nawet nie widziałam, żeby na obiad szedł.
Bóg wie, gdzie on jest. Kurwa, jak on w tym chlewku tam śpi, to ja nie wiem. No to mogę zaść.
No i powiem ci, że i tak go weźmie do domu i tak. Bo będzie musiał mu w piecu palić.
A, to dobre cokolwiek na zimę.
No. Ale jakby chciał, to myślę, żeby z mopsu mu nie dali, tylko wiesz, jaki warunek jest.
Nie wiem. A, na pewno by dostał. Nie chrać. On dostałby. Tu wtedy Bogdan tutaj spał.
No, <laughs> mówiłeś.
Tutaj, a ten tam o.
Tylko gdzieś on miał domek.
A górnik ma buty do roboty, czy dalej?
Nie, no dostał jakiś.
Dostał?
No, ale chciał buty do chodzenia. Ale nie było tych rozmiarów. Największy to był 42, a on ma 44.
No jak paznokcie obecnie.
No tak myślałam. Albo wiesz co, niech sobie zrobi tak jak ta bajka była Wilki Zając.
Wilki, no, założył, palce wystawały.
No. Nie ma. Jeszcze za wczesna godzina, żeby tu urzędowali.
A i wiesz, i wysoka data, dlatego jest. Nie mają peci peci. Masz Zuzka.
Ale słuchaj, ale jeszcze wodę.
O, o.
Ale to chciałam powiedzieć. Ale oni niektórzy to tygodniówki biorą.
Co? Teraz ja nie wiem, gdzie on.
Wiesz, co piątek albo co sobota i daje.
Masz. Pyknij se. Rolę.
Nie, ale w jakim filmie?
A jaką chcesz. Unga bunga na przykład.
Timon i Pumba to się...
No, pani jeszcze 2 godziny lekcji.
Ale to zmęczona przyjeżdża zawsze, nie?
Ja to jestem zmęczony. Najgorzej mi to te kurwa jeżdżenie też z powrotem.
No.
To najgorzej mnie męczy. To kurwa to ja i wstawanie, wiesz, bo żeby to na miejscu było. Tak jak mam na przykład na 8, wstałaby sobie o tej 7.
No. Ty, a nie możesz szkoły wybudować tutaj?
No nie ma miejsca.
Już nie ma.
No teraz tylko Jacka dorwać. Tylko że on tak samo jak mówił, że tam co to ciuchy dają.
No.
Mówi, że tak gadała, że będzie zamknięte. A ja mówię, ja idę się przejdę.
Ja.
No zachodzę, patrzę otwarte.
No to nie wiem, co tam byłam.
<clears throat> Patrzę tam na bloku też kamera.
No.
No widzę, w rogu. Tam na górze jest, tutaj o prosto.
Nie możesz mówić, jak ja ślepa jestem. Ale przynajmniej oni nie widzą.
Bardzo dobrze. Osiedlowa kamera.
O, monitoring osiedlowy jest lepszy.
Osiedlowy to jest najlepszy.
No mówię.
I prądu nie trzeba, nic nie trzeba. A jest tak jak ciepło.
Jak przechlapane, co?
No, łapki tylko trzeszczą i a ta ta, a ta tak, a ta tamta.
A tak mieszkałam tam w bloku, to tam wychodziły z klatki i od razu były dwie ławki zajęte. Przy samym, wiesz.
No to daleko, daleko nie chodziły.
Ale przynajmniej widziały, wiesz, kto wchodzi, kto wychodzi. I to potrafiły przesiedzieć całymi dniami.
No.
Tam może poszły coś zjeść i wiesz.
Nie, o tak jak tam koło nas, to tak samo.
A co one mają robić? A może do kościoła pójdą w niedzielę?
Ta, do kościoła. Tu raz ksiądz też mówił. Mówi tu tak wielce, tu do kościoła, kościołowe, nie? A nie zdąży wyjść z kościoła, już dupa osmarowuje. Bo tu ksiądz właśnie gadał, bo my byliśmy z to właśnie mówił, nie?
No.
Mówi, nie zdąży wyjść i one wiedziały, wiesz, o kogo chodzi. Nie zdąży wyjść, mówi, a już obgaduje jedna drugą.
I co to jest? Takie na pokaz, wiesz, jak ja mówię, dowody, tak?
Tak, bo co to ona? Paniusia wielka. <clears throat> A ta tak ubrana, a ta tak, ty, a to to, a to to. Ja sam ile razy słyszałem.
Krytyka, nie wszystkich, a później niech jedna chociaż z ławki ruszy, to ją obgadają, to co poszło.
No. Tak. No a jak? To wymiana.
Mhm.
Ta gada na to, ta gada na to.
A ja Jacek w niedzielę do kościoła pójdzie.
Ten Jacek to on sam coś ma robić.
Co ma robić w kościele?
No.
Ma tacę zbierać?
Lepiej niech on nie zbiera.
A do tego byłby pies.
Jacek, o, mówisz nie, że do Dino idzie na kasjera.
O.
<laughs> Ja mówię, Jacek, to ten sklep szybciej zamknę, jak otworzą. I pewnie mówię przy alkoholowym. <laughs>
To mówię ci, tam kolejka by była przez cały dzień.
Ta, albo by było nieczynne.
No.
Jacuś jest Jacuś. On ci pan tak, żeby nie chlał, to ogarnąłby się szybko. No i chałupę, żeby mu dali.
On, wiesz co, jak najczęściej jak z Bogdanem się spotyka, to on.
Bogdan to naduje go, naduje, zabiera się idzie, a ten śpi po krzakach.
Mhm.
Nie? No, słyszę.
Bogdan to się tam dodaje trochę.
I patrz, taki kawał dolezie, ty. A on dobrze tego wózka się trzyma, to się nie przewróci.
No. Ale ostatnio bez wózka. Poszedł z wózkiem, a wracał bez.
Tu kiedy wczoraj szedłem, no to nie wiem, za Lidlem chyba. Jakiś góral leżał. Ale widać, że ktoś chyba widocznie go kurwa schował, wiesz? Bo leżał tak za takim murkiem, za taką siatką. Co debil, mówię, zobacz, mówię już, następny rower zginął. Kiedyś też tam jeden leżał dłuższy czas, nie?
A to nie nadążyę za nim.
Bogdan, to dobrze było tak. Tu zostawi rower, tam wózek, jeden, drugi i później gdzie chodzi, a wymiana.
O, ja ci mówiłam. Jego rower stał w średnicy Biedronce i przeprowadziłam mu ten rower. A miał ten wózeczek na kółkach. Rower wziął, a wózek zostawił.
No, wymiana mówię właśnie. No, wymienia. Dobra, będziemy kończyć i będziemy czekali na Jacka. Zobaczymy, może go złapiemy. Sierściucha, nie? Gdzie on może być?
To jest tu?
Nie wiem, tam jakiś.